Wita was kot w butach, o nim to film.
Kot w butach.
Usiądź więc, nie będziesz nudzić się. Oto kot, daleko mu do psot. Uwierzyć możesz mi jak chcesz albo nie. Choć przygód ma moc i zna bajek chyba sto, to nie szczędzi los mu trosk, w dzień każdy, w każdą noc. Wita was kot w butach, o nim jest to film. Ty też się przywitaj, ruszaj w podróż z nim. Wita was kot w butach, poznasz bajek świat. Ruszaj z nim, na podróż nadszedł czas.
Magiczny kucyk.
Aaaa! Nie możemy znaleźć Zakry, nie mamy już pieniędzy ani jedzenia. Zupełnie jakby stado czarnych kotów goniło nas w piątek trzynastego.
Czy przynajmniej przez chwilę możesz być cicho, Pierre?
Jeśli mam zamknąć usta, mój drogi, to musisz w nie włożyć wielki bewsztyk. Uuu, czuję wielką moc magiczną.
Przestań już pleść bzdury w takiej chwili!
Niedługo się przekonasz, czy to są bzdury. Czuję bardzo blisko tę wielką moc. To właśnie jest stamtąd!
Sam widzisz, to tylko kilku oberwańców męczy zwierzę.
A ja czuję wielką moc magiczną!
To nieważne, musimy przecież uratować tego konika.
Hej, wy tam! Przestańcie!
Co takiego?
Zwierzęta trzeba szanować.
A jak nie, łobuziaki, to ja się z wami zaraz policzę!
Dobra, chodźmy stąd.
Czy zauważyliście, jak się mnie przestraszyli?
Teraz nic ci nie grozi, już dobrze.
Bardzo dziękuję za pomoc.
To dla mnie nic wielkiego. Konik przemówił!
Co was tak przeraziło? Przecież wy też mówicie, choć jesteście kotem i szczurem.
No, e, właściwie to masz rację.
To jest magiczny, mówiący konik! Widzisz, Kusto, że można polegać na moich wąsikach?
To był przypadek.
Co takiego?
Szem!
O!
O!
Nie pozwolę, żeby ktoś skrzywdził Szema!
Iwan?
A!
Iwan, zaczekaj! To nie oni się nade mną znęcali!
O! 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 Sąsiedzi mi powiedzieli, że nad rzeką ktoś się znęca nad moim Szemem. Dlatego pomyślałem, że to wy.
Zaraz, zaraz! Przecież twój Szem promieniuje wielką mocą magiczną, więc dlaczego jej nie użył przeciw tym łobuzom?
Dlatego, że zabroniłem mu pokazywać ludziom, jaką ma wielką moc. Nie chcę, żeby wszyscy plotkowali o nim, jak kiedyś o Silverze.
Kim jest Silver?
To jest koń, którego podarował mi pewien magiczny rumak.
Magiczny
Magiczny
Magiczny rumak?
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 Tak, to było pół roku temu. Co noc ktoś deptał nasze grządki z warzywami. Zastawiliśmy więc dużą pułapkę w ogródku. Nie mieliśmy pojęcia, kto się złapie.
I złapał się biały koń.
Tak.
I co było dalej?
Wtedy przeprosił mnie z płaczem. Powiedział, że już nigdy nie podepcze moich roślin. Początkowo nie chciałem go wypuścić, ale gdy na niego popatrzyłem, zrobiło mi się go żal. I w końcu pozwoliłem mu odejść. O! Wielki biały koń dał mi kucyka Szema i Silvera. W ten sposób biały koń wyraził swoją wdzięczność. Silver był nieziemsko piękny i bardzo szybko galopował. Król usłyszał, co ludzie mówili o tym koniu i zabrał go bez pytania.
Jaki to okropny król!
Pomożemy ci odzyskać konia!
Nic z tego! Ten wstrętny król ma najpotężniejsze na świecie wojsko. Nigdy ich nie pobijemy.
Nie martw się, Iwanie, usłyszysz dobre wieści.
Dobre wieści?
Iwan! O! Mamy kłopoty!
Co się stało, matko?
To straszne, synku! Silver zaczął szaleć i poranił kilku żołnierzy. Król jest bardzo zły!
Nasz Silver?
Jeśli go nie zdołasz uspokoić, to wszyscy wkrótce stracimy głowy! O!
Niemożliwe.
To chyba nie są dobre wieści.
Wsiadaj szybko na mój grzbiet, Iwanie! Obaj powstrzymamy Silvera.
Jedziemy z tobą! Szybko!
Gotowi?
Tak!
On też umie latać! O, cudownie! Jakie to przyjemne!
Zabierzcie tego konia! Na pomoc!
Czy już
Jechał Iwan?
Powinien tu zaraz być.
Przestań, Silver! Grzeczny konik, grzeczny mój Silver.
Wygląda na to, że tylko Iwan umie poskromić Silvera. Posłuchaj, dam ci pięć złotych monet, jeśli zostaniesz stajennym.
Pięć złotych monet? Tak, będę zaszczycony.
E, wasza królewska mość.
Czego chcesz?
Jak widzę, królu, ten koń uszkodził wszystkich twoich stajennych. Czy możemy zamiast nich pracować, dopóki nie wyzdrowieją?
Nie mamy pieniędzy i szukamy pracy.
Zgódź się, królu!
Proszę cię, królu, to moi przyjaciele.
Mm, nie mam wyboru. Możecie zostać.
Bardzo dziękujemy.
Jutro, Iwanie, będę miał ważnego gościa w zamku. Masz mu pokazać Silvera i dopilnować, żeby był spokojny.
Tak, wasza wysokość.
Ależ ciężko!
Tak, a co sobie myślałeś?
Księżniczko Sabrino, oto najwspanialszy koń w całym kraju.
O, rzeczywiście jest przepiękny.
Jaka to piękna księżniczka.
Cudowny.
Gdy za mnie wyjdziesz, księżniczko, dam ci tego konia w prezencie.
Co takiego? To chyba żart.
Nie, księżniczko, mówię poważnie.
Ależ królu dzieli nas zbyt wielka różnica wieku.
Najważniejsza jest miłość, Sabrino. Gdy cię ujrzałem, zakochałem się bez pamięci.
Ale...
Stary król potrzebował konia na przynętę.
Ktoś coś mówił?
Nie, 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 panie, ależ skąd? Nie!
Nie, panie.
Księżniczko, do tej pory zawsze dostawałem wszystko, czego zapragnąłem. Kiedyś zniszczyłem całe państwo dla błahostki.
<laughs> Rozumiem cię bardzo dobrze, wasza wysokość. Jeśli spełnisz, panie, moje życzenie, to wtedy zastanowię się nad tym małżeństwem.
O, naprawdę? A jakie to życzenie?
Muszę przyznać, że kiedy tu płynęłam statkiem, napotkaliśmy wielki sztorm i mój pierścień ze szmaragdem wpadł do wody. Proszę, odszukaj, panie, ten pierścień.
No, no dobrze. Iwanie, daję wam równo trzy dni na odszukanie tego pierścienia.
Dlaczego to my mamy szukać tego pierścienia?
Nie mieliśmy wyboru. Gdybyśmy się nie zgodzili, król wyrzuciłby nas.
Jak mamy znaleźć taki mały pierścień w takim wielkim oceanie?
Nie martw się. Spytamy króla wieloryba, gdzie leży pierścień.
Króla wieloryba?
Tak. O, tam jest.
Gdzie jest? To tylko wyspa.
Patrzcie dobrze. Królu wielorybie!
O, Szem, dawno cię nie widziałem.
Jaki olbrzymi wieloryb!
Wielki królu, bardzo cię prosimy o pomoc w znalezieniu pewnego...
Zaczekaj, Szem, niestety, o nic mnie nie możecie teraz prosić.
Dlaczego?
Połknąłem przez pomyłkę wrak statku. Teraz nie mogę się ruszyć przez ten wypchany brzuch.
To musi bardzo boleć!
Królu, pomożemy ci, jeśli zgodzisz się potem pomóc nam znaleźć pewną zgubę w morzu.
Zgadzam się.
A więc otwórz bardzo szeroko usta.
O, tak?
Szem, wjeżdżamy do środka.
Dobrze.
Stój! Teraz go wszyscy połaskoczemy.
Przestańcie już, to łaskocze!
Szem, teraz uciekamy!
O, wyleciał!
Udało się!
Dziękuję, a więc zrobię dla was, co tylko zechcecie.
Kilka dni temu był sztorm. Księżniczka Sabrina zgubiła pierścień ze szmaragdem. Chciałbym, żebyś go odnalazł.
Tylko tyle? To proste. Moje ryby, słuchajcie!
Bardzo proszę, księżniczko.
To przecież mój pierścień.
Jestem z was dumny. Dobrze się spisaliście.
Tak się staraliśmy, a księżniczka nie wygląda na zadowoloną.
Tak, zauważyłem i też się nad tym zastanawiam. Otwórz, Pierre.
Ja nie jestem twoim sługą, Kusto. Dobra, dobra. Kto nas budzi w środku nocy? O, o.
Księżniczka Sabrina!
Sabrina? Czy coś się stało?
Najgorsze! Dlaczego znaleźliście mój pierścień?
O, prosiłaś króla, żeby go odnalazł, więc dlaczego płaczesz?
Bo myślałam, że mu się to nigdy, przenigdy nie uda. O, wy zrobiliście wszystko, żebym jednak musiała za niego wyjść. Czy myślicie, że będę szczęśliwa, gdy wyjdę za kogoś, kto jest ode mnie starszy o pięćdziesiąt lat?
Nie jest też wcale miły.
A dlaczego nie możesz mu odmówić?
Gdy to zrobię, on się wścieknie i zniszczy cały mój kraj.
Ten król jest do tego zdolny.
No właśnie, nie chcę wyjść za niego za mąż, dlatego powiedzcie proszę, co zrobić, żeby mu odmówić, ale go jednocześnie nie zdenerwować.
To trudne.
Kusto, co to? Zwykle masz dużo pomysłów.
Mój mózg się jeszcze nie obudził.
Mm, pobudka! Obudziłeś się już?
Trochę przesadziłeś. Kusto, w porządku?
A ten wstrząs mi jednak trochę pomógł. Wiesz, księżniczko, musisz mu postawić warunek, którego nigdy nie będzie mógł spełnić.
Małżeństwo pod warunkiem nie do spełnienia.
Mhm.
Chcesz, żebym odmłodniał?
Tak, jesteś, panie, za stary, żeby się ze mną ożenić. Pomyśl, gdy za ciebie wyjdę, wszyscy królowie będą się śmiać, że dziadek poślubił wnuczkę.
No to niech się śmieją, jeśli chcą. Mogę najechać i zniszczyć ich kraje, jeśli tylko mi się spodoba.
Nie znoszę przemocy, królu.
Chciałem powiedzieć, że na, na przykład...
Więc postarasz się odmłodnieć?
Sabrino.
Chcę wyjść za młodego króla. Tego pragnę, wasza królewska mość. Żegnaj.
Szkoda, że nie widzieliście, jak się zmartwił.
Tylko sam Bóg może sprawić, że ktoś odmłodnieje.
O!
Iwan, król wzywa cię do siebie.
Wzywa mnie?
Mam bardzo złe przeczucie.
Chcesz, panie, żebym ci pomógł odmłodnieć? Ja nie znam takiego sposobu.
Cicho! Nie waż się ze mną kłócić!
Ależ nie śmiałbym, panie!
A więc masz na to całe trzy dni! Jeśli tego nie zrobisz, wyrzucę cię, a do tego...
Do tego...
Skaże na sto batów?
Co za samolub z tego króla!
Zniósłbym sto batów, ale bez pracy nie utrzymam mojej starej matki. I co ja mam teraz zrobić? Pomóżcie mi, przyjaciele!
No, Kusto, to przez ciebie król wpadł na ten głupi pomysł.
Przecież nie przypuszczałem, że właśnie Iwan może na tym ucierpieć.
O, co teraz zrobię?
Nie smuć się, mój przyjacielu. Doskonale potrafi odmładzać ludzi.
O, naprawdę?
Czy to możliwe?
W jaki sposób?
Musicie teraz przygotować trzy kotły, a potem kolejno napełnić je po brzegi mlekiem, wodą i ostatni winem.
Trzy kotły?
Mleko?
Woda?
I wino!
Czy na pewno odmłodnieję, gdy wejdę do tych trzech kotłów?
Eee, tak.
Eee.
Panie, proszę, nie rób tego. Na pewno się poparzysz, gdy wejdziesz do tych wrzących kotłów. Nie rób tego, panie! Błagam cię, królu!
Zamilcz! Za wszelką cenę chcę się ożenić z księżniczką Sabriną! Puśćcie mnie zaraz, puśćcie! Zacznijcie już przygotowania do wesela! Księżniczko, zaraz zobaczysz, jak odmłodnieję!
Ach, czy tak się stanie? Jeśli on rzeczywiście odmłodnieje, to będę musiała jednak za niego wyjść.
Nie martw się, nie odważysz się przecież wskoczyć do tych gorących kotłów.
Wyglądają na gorące. Czy naprawdę po tym odmłodnieje, Iwanie?
Tak.
Masz całkowitą pewność?
Tak.
No to ty wskocz pierwszy.
Co?
Co za samolub z tego króla!
A, co powiedziałeś?
Nie, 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 nic, panie!
O. Cóż on takiego robi?
Teraz możesz spokojnie skakać.
A, to jest mój najlepszy przyjaciel, królu. Przyszedł, bo wie, że się niepokoję. Wróć teraz do Custo i reszty, Szem.
Szem! Szem! Co takiego zrobiłeś?
Dzięki mojej magii obniżyłem temperaturę.
Rozumiem.
Teraz Iwan wejdzie.
Szem, ufam ci. O! A, co nie jest gorące?
Wspaniale!
Zadziwiające!
A, to też nie jest gorące i to też!
Co to za dziwne światło?
Iwan!
Już po wszystkim! Wychodź szybko!
O.
To, to Iwan?
Nie do wiary.
Jaki przystojny młodzieniec.
Z drogi!
Nic ci nie jest? Ty jesteś Iwan?
Tak.
Skaczę! Nie wytrzymam!
To dobra okazja, żeby dać królowi nauczkę. Królu, jeszcze nie jesteś wystarczająco młody dla księżniczki Sabriny. Prawda, księżniczko?
Mm, jeszcze nie. Teraz wygląda na czterdzieści lat, a powinien mieć zaledwie dwadzieścia.
Dobrze, będę młodszy. Dla ciebie wszystko, Sabrino.
Wasza wysokość!
Królu, już chyba powinieneś wyjść.
A?
Królu!
A, królu!
No to potrzebujemy mleka i pieluch.
A, zwróćcie nam naszego króla! A.
Gdzie oni się wszyscy podzieli?
Czy to nie było zabawne?
Mamy magicznego konika i szybkiego wierzchowca! Nigdy nas nie dogonią!
Gdy tam dotrzemy, będziemy bezpieczni. Co potem zrobimy?
Nie musimy się chyba niczym martwić. Popatrz.
Cały czas miałam nadzieję, że ktoś taki jak ty pojawi się w moim życiu. Jedźmy razem do mojego kraju, Iwanie.
Zakochałem się w tobie od pierwszego wejrzenia, ale nie mogę wyjechać i zostawić tu mojej starej matki. Zrozum, Sabrino, nie mogę.
Nie martw się, kochany. Moi słudzy ją przywiozą. Na pewno nie zostanie sama.
Księżniczko.
Iwanie.
Aha! Zapomnieliście o nas zupełnie!
Czas na was!
<laughs>
Do
Do
Do widzenia!
widzenia!
Do widzenia!
Do widzenia!
O co chodzi, Hans?
O nic takiego.
Aha. Iwan i Sabrina przypomnieli ci twoją księżniczkę Sarę. Zgadłem, co?
No, może.
Nie martw się! Też kiedyś będziesz szczęśliwy z księżniczką Sarą. Masz przecież mnie i Kusto, jak Iwan swojego Szema.
Ale na tobie nie można polegać.
Co takiego?
Goń mnie! <laughs> Złap mnie!
Zaczekaj! Kusto!
<laughs> Spróbuj mnie złapać!
Zobaczysz!
<laughs> Goń mnie!
Kusto! Kusto, czekaj!